Mam na imię Claire, mam 30 lat i zawsze byłam trzecim kołem uwozu w mojej rodzinie. Nie zrozum mnie źle kocham moich rodziców. Moją starszą siostrę Rachel i mojego starszego brata Mike'a, Ale czasami czuję się, jakbym obserwował ich życie przez okno, zamiast być jego częścią kropka, Rachel ma 35 lat i jest żoną Dawida. Mają dwójkę dzieci, ośmioletnią Emmę i pięcioletniego Jake A. Rachel pracuje w marketingu i ma ten sposób, aby wszystko wyglądało idealnie w mediach społecznościowych. Jej dom jest zawsze nieskazitelny, jej dzieci są zawsze ładnie ubrane, a ona organizuje te niesamowite imprezy, o których wszyscy mówią tygodniami. Mike ma 33 lata i jest mężem Jennifer. Mają jedną córkę, Sophie, która ma 6 lat. Mike jest inżynierem, a Jennifer pracuje na pół etatu jako pielęgniarka są spokojni i odpowiedzialni. Jennifer ma obsesję na punkcie utrzymywania wszystkiego w czystości i porządku, tak jak mama. No i jestem ja. Singielka, pracująca jako grafik, mieszkająca sama w domu, który kupiłam dwa lata temu. Nie jestem bałaganiarą, ale moja rodzina zachowuje się jakbym mieszkała w jakiejś strefie katastrofy. Za każdym razem, gdy mnie odwiedzają, co nie zdarza się często, Mama i Jennifer robią te małe komentarze na temat kurzu na mojej półce z książkami lub tego, że powinnam więcej odkurzać. Przez ostatnie pięć lat każde święto przebiegało w ten sam sposób. Albo wszyscy jedziemy do domu mamy i taty, albo do Rachel. Zawsze jedna z tych dwóch opcji. Nieważne kropka kiedy o tym wspominam, mówią takie rzeczy jak Klerę, wiesz jak bardzo jesteś zajęta pracą lub twoje mieszkanie jest takie małe dla nas wszystkich. Moje mieszkanie nie jest małe. Mam jadalnię, w której wygodnie może usiąść osiem osób, kropka, ale w zeszłym miesiącu zdecydowałam, że mam dość bycia niewidzialną. Byliśmy wszyscy u mamy i taty na niedzielnym obiedzie, co miesięcznym spotkaniu rodzinnym, które w jakiś sposób stało się obowiązkowe, choć nikt tego nie powiedział, kropka, tata przyrządzał pieczeń wołową. Podczas gdy mama krzątała się po kuchni, Rachel pokazywała wszystkim zdjęcia z recitalu tanecznego Emi na swoim telefonie. Podczas przerwy w rozmowie powiedziałam, że w tym roku to ja chcę zorganizować święto dziękczynienia. Wszyscy przestali mówić, dosłownie zatrzymali się w połowie zdania. Mike odłożył widelec, Jennifer uniosła brew. Rachel spojrzała na mnie, jakbym właśnie ogłosiła, że kandyduję na prezydenta. To słodkie kochanie, powiedziała mama, używając tego chłopca, którego zatrudnia, gdy myśli, że jestem nierealistyczna. Ale święto dziękczynienia to dużo pracy. Dam sobie radę, powiedziałam. Gotuję dla siebie od lat. Wiem, jak zrobić indyka. Rachel zaśmiała się, nie był to złośliwy śmiech, ale też nie do końca wspierający. Klerę, organizacja rodzinnych świąt, to coś więcej niż tylko gotowanie indyka. Jest planowanie, wyczucie czasu, upewnienie się, że wszystko idealnie się zgra. Dlatego pytam teraz. Miesiąc wcześniej, powiedziałam. Chcę to zrobić, kropka tata powoli skinął głową. Jeśli tego właśnie chcesz, kochanie, kropka, ale nie brzmiał na podekscytowanego, żaden z nich tego nie robił. Wszyscy po prostu siedzieli, patrząc na siebie, jakby próbowali wymyślić, jak mi to wyperswadować, nie raniąc przy tym moich uczuć. Moje wakacje są zawsze idealne, powiedziała Rachel z tym malutkim uśmiechem, który tak naprawdę nie był uśmiechem. To znaczy, mam po prostu dużo praktyki. Claire, nigdy wcześniej nie organizowałaś czegoś takiego, kropka to zabolało. To dlatego, że nikt nigdy nie pozwolił mi spróbować. Nie powstrzymujemy cię, powiedział Mike, kropka, ale jego ton sugerował, że uważa to za zły pomysł. Mama i tata wymienili jedno z tych spojrzeń, które rodzice robią, gdy myślą, że ich dziecko popełnia błąd, ale pozwolą mu nauczyć się na własnej skórze. Wiesz co, powiedziałam, czując, jak moje policzki robią się gorące, może powodem, dla którego moje wakacje nie są tak dobre jak Rachel, jest to, że nigdy nie mam szansy pokazać, co potrafię. Kropka może, gdyby ktoś faktycznie dał mi szansę, zamiast zakładać, że wszystko zepsuje, sprawy potoczyłyby się inaczej. Kropka przy stole znów zapadła cisza, po czym tata odchrząknął. Masz rację, Klaro, twoja kolej. Przyjedziemy do ciebie na święto dziękczynienia. Świetnie powiedziała Rachel, ale brzmiała, jakby zgadzała się na udział w pogrzebie. Będziemy tam. Mike skinął głową. Emigrek też. Kropka, Jennifer uśmiechnęła się tym uprzejmym uśmiechem, gdy nie chce powiedzieć tego, co naprawdę myśli. Kropka, potem rozmowa zeszła na inne tematy, ale czułem dziwną energię w pokoju. Jakby wszyscy ze mnie żartowali. Kropka, jakby spodziewali się, że za tydzień zadzwonię i powiem, że nieważne, po prostu zróbmy to w domu Rachel, jak zawsze. Kropka, ale nie zamierzałem tego robić. Zamierzałam udowodnić, że się mylą. Zamierzałem zorganizować najlepszą kolację z okazji Święta Dziękczynienia. Jaką nasza rodzina kiedykolwiek jadła, następne trzy tygodnie to był wir planowania i przygotowań. Poświęciłam się temu, by Święto Dziękczynienia było idealne, z energią, którą zwykle rezerwowałam dla dużych projektów w pracy. Spędziłam wiele godzin na wyszukiwaniu przepisów, czytaniu blogów kulinarnych i oglądaniu każdego poradnika na temat Święta Dziękczynienia. Jaki mogłam znaleźć na YouTube. Stworzyłam szczegółowe listy zakupów, uporządkowane według sklepów i według tego, kiedy musiałam je kupić. Kropka świeże zioła dwa dni wcześniej, indyk, trzy dni wcześniej, wszystko inne tydzień wcześniej. firma sprzątająca przyszła w środę i wykonała niesamowitą robotę. Mój dom nigdy nie wyglądał lepiej. Każda powierzchnia lśniła, każdy kąt był wolny od kurzu. A ja praktycznie widziałem swoje odbicie w drewnianych podłogach. Tym razem mama i Jennifer nie miałyby na ceo narzekać. Zaplanowałem menu w najdrobniejszych szczegółach. Indyk z masłem ziołowym pod skórą. Domowy farsz z szałwią i selerem naciowym, tłuczone ziemniaki z czosnkiem, zapiekanka z zielonej fasolki z chrupiącą cebulką na wierzchu. Dla Rachel robiłam jej ukochaną zapiekankę ze słodkich ziemniaków z mini piankami marshmallows. Dla Majka żurawinowo-pomarańczowy sos, którym zawsze zachwycał się w domu mamy. A dla Jennifer jej ulubione ciasto dyniowe z prawdziwą bitą śmietaną. Kropka, kupiłam nawet nowy obrus i pasujące serwetki. Rozłożyłem dobrą porcelanę, którą odziedziczyłem po babci, ale nigdy jej nie używałem, ponieważ nigdy nie miałem nikogo specjalnego, dla kogo mógłbym jej użyć. To wydawało się wystarczająco wyjątkowe. Kropka, dwa dni przed Świętem Dziękczynienia napisałam na naszym rodzinnym czacie grupowym: nie mogąc się doczekać spotkania ze wszystkimi w czwartek o 14, nie mogę się doczekać, aby dzielić ten wyjątkowy dzień z moimi ulubionymi ludźmi. W ciągu godziny wszyscy polubili tę wiadomość. Mama, tata, Rachel, Mike, a nawet Jennifer i David. Wpatrywałem się w te małe serduszka i poczułem to ciepłe uczucie w klatce piersiowej. Byli podekscytowani. Może wcześniej mylili się co do mnie, ale teraz dali mi szansę. W noc poprzedzającą święto dziękczynienia przygotowałam wszystko, co mogłam. Pokroiłam warzywa, zrobiłam sos żurawinowy, wymieszałam farsz. Nakryłam stół porcelaną babci i nowym obrusem. Rozłożyłam serwetki i dobre sztućce. Kupiłam nawet fantazyjną dekorację z małych dyń i jesiennych liści. Kropka, stałam w jadalni o północy, patrząc na wszystko idealnie ułożone i czułam się dumna, naprawdę dumna. To miało być niesamowite, kropka rano w święto dziękczynienia wstałem o 6 rano, aby rozpocząć pieczenie indyka. Obliczyłem dokładnie, kiedy wszystko musi trafić do piekarnika, aby wszystko było gotowe w tym samym czasie. kropka Indyk potrzebował 4 godzin, farsz 45 minut, a zapiekanka ze słodkich ziemniaków 30 minut. Wszystko miałam rozpisane na osi czasu. Którą przykleiłam do lodówki, kropka założyłam moją ulubioną sukienkę, tę niebieską, która według mamy zawsze ładnie na mnie wygląda, uczesałam się i zrobiłam makijaż. Jeśli miałam być gospodynią, musiałam wyglądać odpowiednio kropka, przed południem w domu pachniało niesamowicie. Indyk był złotobrązowy i wyglądał jak z magazynu. Zrobiłam świeżą bitą śmietanę do ciasta i podgrzałam bułeczki. Wszystko szło idealnie, kropka o godzina 1.30 dokonałem ostatecznego przeglądu. Stół nakryty, jedzenie prawie gotowe, dom nieskazitelny, ja wyglądam dobrze. Zapaliłam nawet kilka świec zapachowych, aby wszystko było bardziej przytulne. Kropka godzina dwie nadeszła i minęła. Żadnego dzwonka do drzwi, żadnego samochodu wjeżdżającego na mój podjazd. O drugiej piętnaście zaczęłam sprawdzać telefon. Może się spóźniali. Rachel zawsze się spóźniała z powodu dzieci. Godzina druga trzydzieści, wciąż nic, kropka, zacząłem podchodzić do okna co kilka minut. Wypatrując samochodów, indyk był już upieczony i leżał pod folią. Dodatki podgrzewały się w piekarniku. Wszystko było gotowe i czekało. Kropka, o trzeciej zadzwoniłem na komórkę mamy. Połączyła się od razu z pocztą głosową. Hej, mamo, zastanawiam się tylko, czy jesteście w drodze. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Próbowałem dodzwonić się do taty, poczta głosowa. Godzina 3:15, zadzwoniłam do Rachel, poczta głosowa kropka, ręce zaczęły mi się lekko trząść. To było dziwne, naprawdę dziwne. Nawet gdyby byli spóźnieni, ktoś by zadzwonił lub wysłał sms -a, Zadzwoniłem do Mike'a, poczta głosowa kropka o godzinie 3:30 krzątałam się po kuchni. Jedzenie robiło się zimne. Ustawiłam piekarnik na ciepło, żeby wszystko podgrzać, ale to nie było to samo. Nie tak to miało wyglądać, kropka zaczęłam pisać do wszystkich. Hej, wszystko w porządku! Zaczynam się martwić, bez odpowiedzi. Przebrałam się z sukienki i założyłam dżinsy i sweter. Może powinnam pojechać do domu mamy i taty, aby upewnić się. Że wszyscy są cali./ kropka. Może był jakiś nagły wypadek rodzinny i zapomnieli mi powiedzieć, kropka, ale gdy tylko chwyciłam kluczyki do samochodu, mój telefon zabrzęczał powiadomieniem. Rachel opublikowała nowe zdjęcia na Instagramie. Serce mi stanęło. Otworzyłam aplikację drżącymi palcami. Kropka. Byli tam wszyscy: mama, tata, Mike, Jennifer, David i wszystkie dzieci. Siedzieli przy stole w jadalni Rachel, uśmiechając się i śmiejąc. Stół był zastawiony jedzeniem, indykiem, farszem, wszystkimi tradycyjnymi potrawami. Podpis brzmiał: Cała nasza zżyta rodzina ponownie wybrała moją kolację w tym roku. Jestem bardzo wdzięczny za tych niesamowitych ludzi. Byłem całkowicie zszokowany, że mi to zrobili. Usiadłam na kanapie i wpatrywałam się w pięknie nakryty stół, przy którym nikt nie siedział. Szok zamienił się w chore uczucie w moim żołądku, gdy wszystko zaczęło nabierać sensu kropka. Już wcześniej zauważyłam, że moi rodzice zwracali większą uwagę na Rachel i Mike, a, ale zawsze wmawiałam sobie, że to tylko dlatego. Że byli starsi lub mieli dzieci kropka, kiedy dwa lata temu Rachel dostała awans na dyrektora marketingu. Mama i tata zorganizowali dla niej uroczystą kolację w swoim domu i zaprosili wszystkie ciotki i wujków. Kiedy sześć miesięcy później awansowałem na starszego projektanta, otrzymałem telefon, który trwał może trzy minuty. Kiedy Mike i Jennifer kupili swój dom, mama i tata pojawili się z szampanem i pomogli im przenieść meble. Kiedy kupiłem swój dom, tata przyszedł tylko raz, by sprawdzić instalację wodno-kanalizacyjną i to wszystko. Dzieci Rachel miały wyszukane przyjęcia urodzinowe. Które mama pomagała planować tygodniami, wraz z tematycznymi dekoracjami i wymyślnymi tortami. Córka Mikea, a Sophie co miesiąc jeździła z babcią i wnuczką na zakupy. Moje urodziny, dostawałam kartkę pocztą i może kolacje, jeśli wypadały w weekend. Kropka, zawsze byłam przekonana, że oni też mnie kochają, tylko w inny sposób. Ale siedząc tam i patrząc na ten post na Instagramie, zdałam sobie sprawę, że może okłamywałam samą siebie. Może wcale mnie nie kochali? Nie tak naprawdę, kropka, nie tak, jak rodzice powinni kochać swoje dzieci, kropka, nie zadzwoniłam do nich. Nie pojechałam do domu Rachel, domagając się odpowiedzi. Nie wysłałem gniewnych SMS-ów z pytaniem dlaczego mnie okłamali. Po prostu siedziałam tam przez długi czas, wpatrując się w telefon, a potem w pustą jadalnię, kropka, w końcu wstałam i zaczęłam pakować jedzenie do pojemników. Zachowałam wystarczająco dużo indyka i dodatków dla siebie na kilka dni, a wszystko inne zapakowałam w torby spożywcze kropka całe to piękne jedzenie, które przygotowywałam całymi dniami, a nikt nie pofatygował się, by je zjeść. Pojechałam do schroniska dla bezdomnych w centrum miasta i oddałam wszystko kropka. Wolontariusze byli bardzo wdzięczni, mówiąc o tym, ile osób będą w stanie nakarmić prawdziwym posiłkiem na święto dziękczynienia. Przynajmniej ktoś cieszył się z tego, nad czym tak ciężko pracowałem. Przynajmniej ktoś to docenił. Kropka, kiedy wróciłem do domu. Włączyłem telewizor i oglądałem stare filmy do późna. Mój telefon milczał przez cały wieczór. Ani jednego smsa, ani jednego telefonu, ani nawet wiadomości z życzeniami z okazji święta, dziękczynienia od żadnego z nich. Kropka, nie spodziewałem się niczego w tym momencie. Dlaczego mieliby gratulować mi święta, które całkowicie zignorowali, ale i tak zauważyłem tę ciszę. Czułem się głośno, kropka, w piątek rano, obudziłem się i przez chwilę leżałem w łóżku, rozmyślając. Nagle wiedziałem dokładnie, co muszę zrobić. Podniosłem telefon i zadzwoniłem do szefa. Hej Jim, muszę wziąć trochę urlopu. Dwa tygodnie od poniedziałku, jeśli to w porządku. Jasne, klere, masz mnóstwo zaoszczędzonych dni. Nie brałaś prawdziwych wakacji od jakichś trzech, czterech lat. Coś w tym stylu po prostu muszę na chwilę uciec. Weź tyle czasu, ile potrzebujesz, zasłużyłeś na to, kropka, gdy tylko się rozłączyłem, otworzyłem laptopa i zacząłem przeglądać loty. Meksyk brzmiał idealnie ciepło, słonecznie. Daleko stąd. Znalazłam lot do Cancun odlatujący w niedzielę rano i zarezerwowałam go, nawet nie zastanawiając się nad ceną kropka, następnie spędziłem godzinę na oglądaniu kurortów. Zanim zarezerwowałem pokój w pięknym miejscu tuż przy plaży z balkonem z widokiem na ocean. Jeśli moja rodzina chciała udawać, że nie istnieje, zamierzałem pokazać im dokładnie, co tracą. Kropka, trzy dni później siedziałam w samolocie do Cancun z okularami przeciwsłonecznymi i Margaritą w dłoni, zanim jeszcze wystartowaliśmy. Cóż, nie do końca była to Margarita, ale wiesz o co mi chodzi. Czułam się lżejsza niż przez ostatnie miesiące. Kropka, nikomu nie powiedziałam, dokąd jadę. Oczywiście nie rodzinie, ale nawet przyjaciołom czy współpracownikom. Chciałam po prostu zniknąć na jakiś czas i dowiedzieć się, kim jestem, kiedy nie staram się tak bardzo, aby ludzie mnie kochali. Ośrodek był jeszcze piękniejszy niż na zdjęciach online. Mój pokój miał ogromny balkon z widokiem na ocean. A z mojego łóżka słychać było szum fal. Pierwszy dzień spędziłam leżąc przy basenie. Czytając książkę i pijąc owocowe drinki z małymi parasolkami, kropka drugiego dnia zaczęłam robić zdjęcia. Nie tylko przypadkowe zdjęcia z wakacji, ale naprawdę dobre. Wschód słońca z mojego balkonu. Ja jedząca śniadanie z oceanem w tle kropka selfie w sukience podczas kolacji z palmami za plecami kropka i wtedy wpadłam na pomysł, drobny, genialny pomysł kropka opublikowałam pierwsze zdjęcie, na którym jadłam śniadanie sama na balkonie, z podpisem. Cała nasza zżyta rodzina zebrała się, by spędzić idealny poranek. Było to dokładnie to, co Rachel napisała o kolacji z okazji święta dziękczynienia, słowo w słowo kropka w ciągu godziny otrzymałam polubienia od kuzynów i przyjaciół rodziny. Ludzie, którzy prawdopodobnie nawet nie przeczytali podpisu, po prostu zobaczyli ładne zdjęcie z wakacji i kliknęli przycisk serduszka kropka, ale potem moja kuzynka Sara skomentowała: czekaj, gdzie są wszyscy. Na zdjęciu widzę tylko ciebie, kropka następnego dnia o kolejne zdjęcie. Ja na plaży z zachodem, słońca za plecami. Ten sam podpis. Cała nasza zgrana rodzina zebrana razem na kolejny niesamowity dzień, kropka więcej polubień, ale teraz ludzie zaczęli zwracać uwagę na to, co pisze, kropka moja ciocia Linda skomentowała. Klerę, kochanie, jesteś sama. Podpis mówi o rodzinie, ale nie widzę nikogo innego, kropka codziennie publikowałam nowe, Piękne zdjęcie, na którym robiłam coś zabawnego i relaksującego, zawsze z tym samym podpisem o mojej zżytej rodzinie. Ja nurkująca z rurką, ja w eleganckiej restauracji, ja poddająca się masażowi na plaży. Czwartego dnia moja kuzynka Sara połączyła wszystkie elementy. Skomentowała mój ostatni post. Hej wszyscy, czy nie było rodzinnego zdjęcia z domu Rachel w święto dziękczynienia, na którym nie było Clary? Ale teraz pisze o tym, że cała jej rodzina jest razem? Coś tu się nie zgadza, kropka. Wtedy zaczął się prawdziwy dramat. Inni krewni zaczęli się wtrącać. Mój wujek Bob skomentował: Co się z wami dzieje? Zdecydowanie dzieje się coś dziwnego, kropka. Moja ciotka Kerel napisała: Jestem zdezorientowana. Rachel napisała, że cała rodzina była w jej domu na święto dziękczynienia, ale Klari nie było na tych zdjęciach. Teraz Klary pisze o byciu z całą rodziną w Meksyku. Czy ktoś może to wyjaśnić? Praktycznie czułem, jak mój telefon brzęczy, gdy coraz więcej członków rodziny zaczęło komentować i zadawać pytania. Rodzinny dramat wylewał się na widok publiczny, dokładnie to, czego moi rodzice zawsze starali się unikać. Kropka, wtedy do komentarzy dołączyła moja mama. Widać było, że panikuje i próbuje naprawić szkodę. Cześć wszystkim, zaszło małe nieporozumienie dotyczące planów na święto dziękczynienia. Klerę zachorowała w ostatniej chwili i nie mogła przyjechać do Rachel. Więc zjedliśmy obiad bez niej. Była po prostu głupia ze swoimi podpisami. Wiesz, jak lubi żartować, kropka, ale jeszcze nie skończyłem, zachowałem coś specjalnego dokładnie na ten moment. O pół nowe zdjęcie. Nie to, na którym bawię się w Meksyku, ale zdjęcie, które zrobiłam w święto dziękczynienia mój stół w jadalni, idealnie zastawiony porcelaną babci i całym tym jedzeniem, ale każde krzesło puste. Stół wyglądał na tak smutny i opuszczony, że patrząc na niego można było poczuć samotność. Podpis brzmiał: Prawdziwa historia mojego obiadu z okazji święta dziękczynienia. Cała rodzina, która obiecała przyjść, ale zamiast tego wybrała inne miejsce, w ciągu kilku minut ten post eksplodował. Komentarze zaczęły napływać szybciej, niż byłam w stanie je przeczytać. O mój Boże, Klerę, tak mi przykro, co za rodzina robi komuś coś takiego? To rozdzierające serce. Zadałaś sobie tyle trudu, a oni po prostu się nie pojawili. Kropka moja ciotka Linda napisała, że od lat podejrzewałam, że coś jest nie tak z tym, jak Clare jest traktowana w tej rodzinie. A to tylko to potwierdza. potem w komentarzach pojawiła się Rachel i widać było, że jest wściekła. Clare, za bardzo dramatyzujesz. Nigdy nie obiecywaliśmy, że przyjdziemy do twojego domu. Wy olbrzymiasz to wszystko i sprawiasz, że nasza rodzina źle wygląda w mediach społecznościowych. Kropka, więc opój jeszcze jedną rzecz: Zrzuty ekranu z naszego rodzinnego czatu grupowego. Rozmowy, w której zaprosiłem wszystkich i wszyscy zgodzili się przyjść. Wiadomości, w których polubili mój post, przypominający na dwa dni przed świętem dziękczynienia. Komentarze do tego postu były brutalne. Nie dla mnie nie musiałem nic mówić. Moja dalsza rodzina mówiła wszystko za mnie. To obrzydliwe, przecież obiecali, że przyjdą. Jak mogłeś się tak okłamać i pozwolić jej gotować dla wszystkich? Claire zawsze była najsłodsza w rodzinie, a wy traktujecie ją jak śmiecia. Prawdziwa rodzina tak sobie nie postępuje. Mój telefon zaczął dzwonić bez przerwy. Mama, tata, Rachel, Mike. Wszyscy dzwonili w kółko. Ale ja leżałam na plaży w Meksyku z pinekoladą i nie miałam ochoty rozmawiać z żadnym z nich. Zamiast tego wyłączyłam telefon i poszłam popływać w oceanie. Woda była ciepła i przejrzysta, i po raz pierwszy od wielu dni mój umysł był spokojny. Unosiłem się na plecach, patrząc w błękitne niebo, i zdałem sobie sprawę, że czuję się bardziej spokojny niż od lat. Kiedy w końcu włączyłam telefon. Miałam 37 nieodebranych połączeń i niezliczone wiadomości tekstowe. Większość z nich zawierała gniewne żądania usunięcia moich postów i zaprzestania zawstydzania rodziny. Rachel wysłała mi długą wiadomość, w której nazwała mnie cyniczną i manipulacyjną zapublikowanie w sieci ich prywatnych rozmów rodzinnych. Ale wiesz co? Już mnie to nie obchodziło. Resztę wakacji spędziłam całkowicie odcięta od rodzinnego dramatu. Zablokowałem ich numery i nie sprawdzałem mediów społecznościowych. Zamiast tego wybrałem się na Tyrolkę, wziąłem lekcje gotowania. Nauczyłem się pływać na padle i spędziłem najbardziej relaksujący tydzień w moim życiu. Kiedy przyleciałem do domu, czułem się jak inna osoba. Silniejsza, bardziej pewna siebie. Miałam jeszcze trzy dni, zanim musiałam wrócić do pracy, więc spędziłam je robiąc normalne rzeczy w domu. Pranie, zakupy spożywcze, oglądanie Netflixa. Dobrze było mieć rutynę, która nie wymagała udowadniania komukolwiek swojej wartości. W środę po południu składałam pranie, gdy ktoś zadzwonił do moich drzwi. Potem ktoś zaczął walić w drzwi kropka, spojrzałam przez wizjer i zobaczyłam ich wszystkich: mamę, tatę, Rachel i Mike'a. Wyglądali na wściekłych kropka, otworzyłam drzwi, a oni przepchnęli się obok mnie do salonu, nawet się nie witając. Klere, co do cholery jest z tobą nie tak! Rachel zaczęła krzyczeć, zanim jeszcze zamknęłam drzwi. Masz pojęcie, jakie to było żenujące. Wszyscy w rodzinie o nas mówią. Mama kręciła głową, jakbym była dzieckiem, które zrobiło coś strasznego. Całkowicie nas upokorzyłaś. Klaro! Publikując nasze prywatne sprawy rodzinne w internecie, aby każdy mógł je zobaczyć. Musisz wszystko usunąć i opublikować przeprosiny, powiedział Mike. Powiedz wszystkim, że to było nieporozumienie. Tata stał ze skrzyżowanymi ramionami, wyglądając na rozczarowanego. Poczekałem, aż skończą krzyczeć, po czym powiedziałem spokojnie: "Nie, niczego nie usuwam i nie przepraszam. To wy powinniście mnie przeprosić." Kropka mama wystąpiła naprzód. "Clare, jeśli nie naprawisz tego bałaganu, będziemy musieli się od ciebie zdystansować." Kropka roześmiałam się. "Oddalić się ode mnie? Już to zrobiliście. Robiliście to przez całe moje życie." "To nieprawda," powiedział tata, ale nie brzmiał przekonująco. "Naprawdę?" Kiedy ostatnio mi w czymś pomogłeś? Kiedy ostatnio zorganizowałeś mi przyjęcie lub pojawiłeś się na czymś dla mnie ważnym? Kiedy ostatni raz traktowałeś mnie tak, jakbym liczyła się tak samo jak Rachel i Mike, wszyscy spojrzeli na siebie i mogłem powiedzieć, że nie mieli odpowiedzi. Wiecie co, powiedziałam, skończyłam z próbami zasłużenia na waszą miłość. Skończyłam z żebraniem o skrawki uwagi. Chcecie się ode mnie zdystansować. W porządku. Zrywam stosunki z wami wszystkimi, zaczynając od teraz kropka w pokoju zapadła kompletna cisza. Wszyscy wpatrywali się we mnie, jakbym mówiła w obcym języku. Clare powiedziała mama roztrzesionym głosem, chyba nie mówisz poważnie. Absolutnie. Wynoś się z mojego domu. Jesteś śmieszna, powiedziała Rachel. Zachowujesz się jak rozpieszczony baczor, który nie postawił na swoim kropka. Wynoś się, powtórzyłam Mike spróbował innego podejścia. Słuchaj, możemy to rozwiązać. Może usiądziemy i porozmawiamy o tym jak dorośli. Nie ma nad czym pracować. Daliście jasno do zrozumienia, że się dla was nie liczę. Więc teraz ty też się dla mnie nie liczysz. Proszę, odejdź. Stali tam przez kolejną minutę, prawdopodobnie oczekując, że się wycofam, jak zawsze wcześniej. Ale nie zrobiłem tego. Po prostu podszedłem do frontowych drzwi i przytrzymałem je otwarte. W końcu wyszły kropka Rachel wyszła ostatnia i odwróciła się, by powiedzieć Będziesz tego żałować, Klaro kropka, ale ja nie czułam, żebym czegokolwiek żałowała, czułam się wolna. W ciągu następnych kilku dni moja mama próbowała skontaktować się ze mną z różnych numerów telefonów, wysyłając wiadomości o rodzinnym obiedzie, aby omówić nasze sprzeczności. Kropka zignorowałem każdą wiadomość. Wysłali mi paczkę z przeprosinami. Odmówiłem jej przyjęcia i odesłałem ją z powrotem. Rachel napisała do mnie z telefonu przyjaciółki, że zachowuje się dziecinnie i muszę się ogarnąć. Ten numer również zablokowałem. Dwa miesiące później były moje urodziny. Zorganizowałam imprezę i zaprosiłam tylko przyjaciół. Prawdziwych przyjaciół, którzy naprawdę się o mnie troszczyli i pojawili się, kiedy powiedzieli, że się pojawią. Bawiliśmy się świetnie. A ja czułam się bardziej kochana i doceniona niż na jakimkolwiek rodzinnym spotkaniu od lat. Tego wieczoru pojawił się kurier z prezentami od moich rodziców i rodzeństwa. Drogie rzeczy, prawdopodobnie próbujące wkupić się w moje łaski. Odmówiłem przyjęcia paczek i kazałem mu zwrócić je nadawcom. Od święta dziękczynienia minęło już sześć miesięcy. Sześć miesięcy, odkąd przestałem próbować wcisnąć się do rodziny, która mnie tam nie chciała. I wiesz co... Jestem szczęśliwsza niż kiedykolwiek, kropka, zaczęłam chodzić na terapię, która pomogła mi zrozumieć, że to, co zrobili, nie było w porządku. Mój terapeuta mówi, że terapia rodzinna może pomóc, jeśli chcę odbudować te relacje, ale szczerze mówiąc, nie chcę ich odbudowywać, kropka, mógłbym kiedyś rozważyć pojednanie, gdyby faktycznie przyznali, że to, co zrobili, było złe, kropka, gdyby przyznali, że mnie zignorowali, zranili moje uczucia i potraktowali, jakbym nie miała znaczenia. Ale dopóki tego nie zrobią, lepiej mi będzie bez nich. Po raz pierwszy w życiu nie próbuję nikomu niczego udowadniać, kropka po prostu żyję swoim życiem, otoczony ludźmi, którzy naprawdę mnie doceniają. I to jest cholernie dobre uczucie.